Cześć, cześć, moje wilczki! To kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj jest odcinek z Brawl Starsa, tak, z Brawl Stars jest nowy sezon, wow. Nowy sezon SpongeBoba, to już chyba mówiłem, jak dobiliśmy 11 tysięcy pucharków. Mamy 11 tysięcy pucharków, widzowie, a dzisiaj, jeśli przegram, to kończy się filmik. Tylko najpierw odbierzmy sobie za darmo rzeczy, żeby ten filmik tak krótko nie trwał, bo na pewno będzie krótko trwał, <clears throat> no bo nie umiem grać. Tak, to prawda, nie umiem grać. <laughs> Pewnie każdy już to wie. Okej, odbieramy jeszcze te darmowe rzeczy. Okej, jeszcze to. To. Ile tego jest? Ile my mamy w ogóle już tych pieniędzy? Bardzo dużo. Bardzo dużo już na pewno ich mamy. To już jest ostatni. Muszę czekać jeszcze. Co? Jeszcze? Aha, jeszcze. Czy to już dobije do końca? Ty. Może już będzie koniec? Czy jeszcze jedno zostało? Koniec, koniec tego czegoś. <laughs> No dobra, a jest coś za krabo... O nie, krabowa forsa się skończyła. A nie, jest, tutaj widzę. Jest, jest, spokojnie. To trzeba było tutaj wejść. Dobra, mamy coś za darmo. Więc klikamy. Klikamy i co to jest, co to jest? Kubeł pomyj. Home bucket. A to jaki poziom? Już drugi, widzowie. Już drugi. Kubła pomyj. A potem jest takie coś. No dobra. Czy możemy coś kupić za 6000? No, niby możemy, chyba że 10 darmowych dropstarów. Trzy randomowe dropstary. Kupujemy to, widzowie. Kupujemy, kupujemy, tam nie czekam na jakieś inne rzeczy. Okej, klarnet mechaniczny mamy jakiś. Okej, pierwszy stardrop. Okej, bardzo rzadki może być. 50 błyskotek. Kolejny. Nie wiem, widzowie, ale mam wrażenie, że jak jestem cicho, to wtedy rzadsze rzeczy się trafiają. Zobaczymy, czy tak będzie. Nie, chyba nie. No to będę mówił. I co się trafi, co się trafi? Bardzo rzadkie. Cały czas te bardzo rzadkie. No kurde. A teraz szybko. Da. No nie. A teraz na raz to zrobię.
O nie, nie zrobiłem tego na raz, bardzo rzadki znowu. Ale dobra, 30 kredytów. Teraz na raz. Okej, został jeden. No kurczę. Dawaj. Nie wytrzymam. No nie, i to tyle. Nie opłacało się, nie opłacało się. Zagrajmy polowanie na meduzy i jak przegramy, to kończy się filmik. Niestety widzowie. Nawet nie będzie pożegnania, także zaczynamy. Okej, widzowie, więc zaczynamy grę Polowanie na meduzy. Tak, zaczynamy. No nie mogłem wybrać innego niż Edgara, bo no i ja lubię grać na daleko, jeśli chodzi o tą mapę. Patrz, patrz, już mnie pokonał, już mnie pokonał. Widzicie to? Coś czuję, że przegramy. Mogłem nie grać Edgarem. Mogłem nie grać Edgarem. No akurat ta jedna gra, która będzie bardzo przeszkadzała. Akurat ta jedna gra, akurat. No nie wytrzymam. Moim wrogu pozostało tylko 7 i przegramy. Super. Bardzo mnie to cieszy. Znowu zginąłem. Nie wytrzymam. Ten filmik chyba będzie trwał 5 minut. Naprawdę, widzowie. 5 minut. Dobra. Pokonajcie ich. Pokonajcie, kurde. Tak mało mam HP. Dawaj, dawaj, dawaj. Ochrona, ochrona. Nie, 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 nie. Kurczę, on akurat nie miał medus. Zaraz przegramy. Dobra, oni chyba nie wiedzą, że ja tu jestem. I nagle im wyskakuje. Kurde, nie udało się. Hiperdoładowanie! Hiperdoładowanie! Skaczę! Dobra, dwie meduzy mamy. Mamy dwie meduzy, widzowie. Mamy dwie meduzy. Dobra, skaczę. No nie, zginąłem. Zginąłem. I brakuje tylko trzy meduzy. Uff, on miał 7 meduz. Kurde, zaraz przegramy. Jemu się ładują akurat 3. Przegramy. Przegraliśmy, widzowie, no nie.